O, dzień dobry, Justynko.
Dzień dobry.
Powiedz nam, długo cię nie było?
E, miesiąc.
Miesiąc, chyba więcej.
No, albo więcej.
I gdzie byłaś, powiedz nam?
W Stanach.
W Stanach?
Tak, i mojej siostry w Ameryce.
I jak jest w Stanach, powiedz?
No i, i trochę inaczej jest.
Inaczej niż w Polsce?
I, i w Polsce jest i, i, lepiej.
W Polsce jest lepiej?
Tak.
No może dlatego, że znasz tutaj wszystko.
Wszystkich znam ludzi i znajomi i przyjaciół.
A jak myślisz, dobrze się żyje w Stanach Zjednoczonych, czy nie?
I, i, i mogę i, i jechać na wakacje tam.
Ale wracasz zawsze do Polski.
I wracam tu.
Rozumiem. A jedzenie? Jakie jest w Stanach? Jedzenie smakowało ci?
Tak.
Co najbardziej lubiłaś jeść?
No, ja wszystko lubię.
A najbardziej hamburgery?
Nie.
A kowboi widziałaś?
Nie widziałam. <laughs>
<laughs> No to dobrze, cieszymy się, że już jesteś z nami i że wróciłaś cała i zdrowa.
Tak.
Tak? To kiedy następnym razem jedziesz?
No nie wiem już. <laughs> Już byłam trzy razy i, i, i nie wiem.
Na razie chcesz odpocząć, tak?
Tak.
Dobrze. Dziękuję ślicznie.
<laughs> Dziękuję.
Miłego dnia, Justynko.